<clears throat> Dzień dobry wieczór. E, Akwarysta Niedzielny. Mojej bieda H T sześćdziesiąt litrów, częściowo obsadzone i jak widać na załączonym obrazku już z rybami. A no pewnie tam wielu się odezwie, że parę dni akwarium założone i, a, i wpuścił już ryby i tak dalej, ale ja jestem wyznawcą religii zakładania akwarium z rybami, nie bez ryb. A, i przy odpowiednim, przy odpowiednich parametrach wody te ryby można wpuścić według mnie wcześniej, ale to jest temat na inny film. Dobra, co w tym moim bieda high-techu się dzieje? Ano się dzieje tyle, że hmm, e, może tak. Po mojej próbie dolania nawozu hmm, <clears throat> zmierzyłem sobie takie e, parametry jak e, N O trzy i, i powiedzmy sobie tam potas e, i, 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 i wapń, bo niestety testu na magnes nie mam. E, niedostępny w Norwegii. <laughs> Jest oczywiście na magnes, ale do, do akwarium, e, no do solniczki, a się niestety nie nadaje ten test Saliferta do akwarium słodkowodnego, więc mogłem kupić tylko na, e, na wapń. Więc tak, gdy akwarium stało jeszcze puste, nie miało tam zbyt wielu roślin, znaczy w ogóle nie miało roślin po dolaniu nawozu, znaczy wtedy tak, wtedy w ogóle nie było roślin. Dolałem nawozu tej tropiki taką ilość, jedno kliknięcie dosłownie i mi wyszło, że N O trzy podskoczyło mi do dziesięciu, fosfor miałem zero, no jakiś tam wykrywalny, powiedzmy zero przecinek zero pięć, ale coś tam było wykrywalnego. E, e, wapnia było troszkę powyżej dziesięciu.
A e, poczekajcie, potas mówiłem, wapń mówiłem, a fosf, znaczy fosfor mówiłem, to teraz potas. A potasu było, było, było cztery. Więc e, okej, no jak zwykle no podmieniłem, znaczy jak zwykle podmieniłem wodę a, i tak dalej. No i po tej podmianie wody włożyłem te, te moje rośliny z, tej, z tego trzysta pięćdziesiąt, te tu w rogach. E, I tak. I parametry zniknęły. <laughs> E, to znaczy tak, gdzie tu mam N O trzy? N O trzy praktycznie niewykrywalne, no na siłę jeden. E, e, wapnia, ach, około dziesięć. Żeby nie było, ja to czytam z moich zapisków e, J B L-a. E, potas i wszystko, no praktycznie zero. Potem wsadziłem te roślinki in vitro i tak dalej. Nie mierzyłem tych parametrów, nie dolewałem nawozu, bo oczywiście się bałem, że, e, że wywalą mi glony. <clears throat> No i glony wywaliły. <laughs> Nawet bez lania tego nawozu. A glony wywaliły. Poczekajcie, zrobię wam zbliżonka. Zbliżonkę wam zrobię. No i widzicie sobie teraz e, piękne takie włoskowate coś na tych listkach tego, tych roślin z tego trzysta pięćdziesiąt. Prawdopodobnie to przyniosłem razem z trzysta pięćdziesiątką, e, razem, razem z, no, przeniosłem z trzysta pięćdziesiąt do tej sześćdziesiątki, bo na tych roślinach in vitro przez te parę dni na razie nic nie widać, żadnych glonów. Te rośliny oczywiście wylecą z tego akwarium, jeżeli tylko będę miał te rośliny docelowe, które chcę tutaj umieścić. No ale na razie jeszcze je trzymam. Chciałem zatrzymać tą trawę, którą tam widzicie w oddali. Znowu zapomniałem nazwę, kurna. E, no dobra, nieważne. <clears throat> Ale ona też strasznie mi porosła. E, znaczy strasznie, no może nie aż tak strasznie, ale, ale porosła tym glonem. E, według mnie to jakiś bardziej podobny do Komsopogona, ten, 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 e, ten glon. Mm, zastanawiam się nad, nad krewetkami, czy tutaj nie wpuścić krewetek, żeby trochę, trochę poszalały. E, no ale to ja robactwa za bardzo nie lubię, a potem je wyławiać, te krewetki, to będą marne szanse, żeby, żeby stąd wyłowić. No jeszcze się zastanowię, co z tym zrobić, czy już wywalić te rośliny, czy jeszcze nie wywalać. No i tak, lać nawóz, czy nie lać nawozu, kurde, bo według mnie tego, co mi się udało nauczyć od was, z internetów, Google'ów i innych YouTube'ów. To są dwie szkoły. A, w ogóle musiałem zmniejszyć oświetlenie, bo, e, <laughs> bo tutaj się kurna robiła masakra z, z tym bąblowaniem. E, te rośliny kurna, jak tak widzicie, że coś tam te, te bąbelki e, teraz te rośliny, znaczy tu nie widzicie, pokażę wam potem. <laughs> Pokażę wam potem trawnik. Eee, zmniejszyłem troszeczkę oświetlenie, to znaczy podniosłem do góry <clears throat> światło o dobre dziesięć centymetrów wyżej i zmniejszyłem do osiemdziesięciu procent to moje światło. Ten jeden kanał, który z tej lampy morskiej ja używam, okazał się za mocny. No i... Aha, no i teraz tak. Lać nawozy czy nie lać nawozów? Więc według mojej teorii, tego co się od was nauczyłem, e, no glon się pojawił dlatego, że e, w tej mojej wodzie praktycznie nic nie ma. E, tam są e, generalnie makro i mikro, to są pustki. A glon jak to glon wykorzystuje to, co jest dostępne, tak? On się potrafi zaadoptować. Niestety rośliny nie potrafią się zaadoptować, więc doszedłem do wniosku, że chyba trzeba zacząć lać nawozy. I dzisiaj roślinki dostały pierwszą dawkę makro, e, delikatnie mikro. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie ma żadnych zielenic, nie ma żadnego pylenia na szybie, nie ma żadnych nitek, e, tylko jest to właśnie, co, co widzicie na załączonym obrazku. Dobra, pauza i przejdziemy na trawniczek. Pokażę wam, jak bąbluje. Trawnik wygląda tak. Te bąbelki powietrza, które teraz widzicie, to jest nic w porównaniu z tym, co było wcześniej. Ja się bałem po prostu, <laughs> że mi tego Henka, tego hemiantusa, te bąble wyciągną z tego substratu, bo w ogóle sadzenie tego, kurcze, to jest, wiecie, moje zgrabne rączki, które są przyzwyczajone do akwarystyki takiej, gdzie kamień pięć kilo trzeba włożyć, korzeń dziesięć kilo, żwir i tak dalej. No, bardzo ciężko sobie radziły z sadzeniem tego, tego trawnika. A, i <laughs> zanim to się ukorzeni, mam nadzieję, że bardzo szybko, nie chcę tego w ogóle ruszać, dotykać, przycinać, ani nic, żadnych innych takich rzeczy, bo, bo mówię, bo moje delikatne rączki sobie, sobie z, z tym nie poradzą. Wiem, że już delikatnie te, te czubeczki, znaczy te szczyty tego, tego, tego hemiantusa się wyprostowały, jakieś listki takie nawet bardziej zielonkawe się pojawiły, więc coś się, coś się tam przyjęło.
E, tak samo zrobimy pauzę e, i pokażę. E, na tej <clears throat> rotali też te szczyty, e, no widać nowego listka. Znaczy, może to były y, napoczęte y, liście, które wyszły tam w tym, w tym żelu, ale tu się po prostu rozwinęły, czyli no jest, idzie w dobrą drogę. Mam nadzieję, że to się szybko ukorzeni, wypuści korzenie i będę mógł to jakoś ukształtować, bo na razie to jest taka bezwładna konstrukcja włożenia w to miejsce, gdzie to, to będzie, ale, ale kształtu to żadnego nie ma. E, dobra, e, znowu przejdziemy na następną roślinę. E, Pogestemonik. E, Pogestemonik dopiero po dwóch dniach zaczął się prostować. <clears throat> On był tak tam, ja chyba te rośliny, które kupiłem, one były w promocji. E, one chyba bardzo długo stały po prostu w tych kubeczkach, bo on był tak zbity i tak... Znaczy ja nigdy nie miałem wcześniej <laughs> z in vitro te, tej rośliny, więc nie wiem, jak ona normalnie wygląda, ale no dzieląc na, na, na te, na te porcje i wkładając tutaj, no to było po prostu no jak kuleczki, no jak kuleczki. Dopiero jeszcze, jeszcze nie jest do końca wyprostowany i myślę, że jeszcze potrzebuję, e, potrzebuję e, paru chwil, żeby, żeby dojść do siebie. E. No, więc tak to wygląda. E, Tam jeszcze <clears throat> lotosika wziąłem z, z trzysta pięćdziesiąt, taką małą szczepkę. Na razie, dopóki nie ma kompletu roślin, żeby, żeby no coś tutaj, coś tutaj rosło. Może zacznę wywalać te zaglonione rośliny. No brakuje trawnika, bo tu ma być praktycznie trawnik na całości. Brakuje kilku roślin, które zamówiłem, ale to niech to będzie niespodzianka, co tutaj dalej będzie. E, <laughs> aha, zapomniałem wam pokazać mój wspaniały skimmer, bo się okazało, że robi mi się e, ten film białkowy na, na tafli wody, więc sobie zrobiłem taki e, prowizoryczny skimmer. Tak jak bieda, e, znaczy jak sam tytuł Bieda H T mówi, tak samo, tak właśnie ja postępuję. E, ten e, dyfuzor do C O dwa, <clears throat> który stłukłem, po prostu zrobiłem z wacików kosmetycznych i ze strzykawki. Spełnia, spełnia tą, tą swoją rolę, a zresztą pokażę wam, a co.
No właśnie, e, tutaj mój skimerek. Zobaczcie, jak to ciągnie wodę z, z powierzchni. Jedna wada takiego, takiego skimmera własnej, własnej produkcji to jest to, że trzeba pilnować poziomu wody, bo od pewnego momentu, kiedy nam odparuje, a po prostu <laughs> zaciąga powietrze. Robi się wir na powierzchni i zaciąga nam powietrze. A teraz czekajcie, zniżę wam troszeczkę kamerkę. A tutaj mój dyfuzor. E, całkowicie bardzo spoko rozwiązanie z tymi, z tymi wacikami kosmetycznymi, ze strzykawką. E, oczywiście podejrzane u was. Działa. E, P H spada, spadło mi do sześciu. E, przy, teraz przy tym dozowaniu C O dwa. Bombli na sekundę leci a z dwa, może nawet trzy. E, więc nie mam indyka-, indykatora do, do C O dwa, ale <laughs> na razie chyba sobie dam radę bez tego, bez tego indykatora, chociaż będę go na pewno potrzebował, żeby nie potruć ryb. E, C O dwa na noc wyłączam, e, włączam na dzień, jeszcze przed zapaleniem nawet światła, e, więc może jakoś tą dadzą radę te ryby. Ryby są dopiero pierwszy dzień w tym, w tym akwarium i jak widzę, bardzo dobrze się zadomowiły. N O dwa, <clears throat> amoniaku nie ma wcale, <clears throat> niewykrywalny. <clears throat> N O dwa jest na e, poniżej zero przecinek jeden, więc tym rybom na, na pewno nic nie będzie, a przyspieszą cykl azotowy na sto procent. Na sto procent przyspieszą cykl azotowy i może pojawi mi się tutaj N O trzy i, i w jakiejś ilości takiej większej niż jeden, a pomimo dozowania, po-, pomimo doz-, dozowania nawozu, y, to cały czas jest jeden tego N O trzy, a resztę dopiero zmierzę, powiem Wam. E, wczoraj było po południu dozowany nawóz, więc zmierzę sobie jutro parametry. Zobaczę, czy, co z tego zostało, e, co tam, co tam wlałem i będę wiedział, czy zwiększyć tą dawkę tego nawozu, czy nie zwiększyć. E, glonami na razie się, mówię, nie przejmuję, bo rośliny te zaglonione wylecą, a wlecą inne, całkowicie inne rośliny i myślę, że y, czas glonów trzeba przejść i daję sobie, daję sobie trzy miesiące, trzy cztery miesiące na to akwarium, żeby to zaczęło rosnąć naprawdę tak, jak, jak ja bym chciał sobie. Eee, odciąłem dwa szczyty z Ludwigi. Poczekajcie, poczekajcie, może uda mi się zjechać tą kamerą niżej, żeby wam pokazać. O, o właśnie, ale chyba nie ma ostrości. Muszę... O.
No, starałem się wyczyścić te listki, kurde, żeby nie przenieść tutaj żadnego ślimaka. Mam nadzieję, że mi się to udało. Jak widzicie, ta Ludwigia dogorywała tam w tej dziesiątce, czy tam piętnastce, nie wiem ile to, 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 ta moja kostka ma litrów, czy dwadzieścia litrów nawet ma. Tam, gdzie gubiki kwarantenne przechodziły i czekały na, na ten zbiornik. E, więc no, marniało to tam strasznie ta Ludwigia, więc zdecydowałem się odciąć szczyty, wetknąć to w podłoże. Przetrwa to przetrwa, nie przetrwa też dobrze. Dobra, no tyle z sześćdziesiątki. E, jutro może trzysta pięćdziesiąt, e, coś tam wam jeszcze pokażę. E, więc trzymajcie się, na razie, hej!